Do zmiany nieba potrzebne nam będą dwa zdjęcia. Pierwsze, na którym chcemy zmienić niebo, i drugie, z którego weźmiemy tło. Używamy polecenia warstwa, powiel warstwę, w celu stworzenia duplikatu tła. Możemy posłużyć się również kombinacją klawiszy kontrol J. By zaznaczyć cały obszar nieba, na powielonej warstwie klikamy różdżką trzymając Shift. Musimy zrobić to bardzo dokładnie, by efekt końcowy był zadowalający. Po zaznaczeniu przechodzimy na drugi obrazek i również za pomocą różdżki klikamy na niego prawym przyciskiem myszy, po czym wybieramy opcję Zaznacz wszystko. Kopiujemy zaznaczenie kontrol C i przechodzimy na pierwszy obrazek. By wkleić nasze niebo, wybieramy edycja, wklej na. Jak widzimy, niebo zostało wklejone, jednak musimy przesunąć je tak, by efekt był realistyczny. Do tego wybieramy narzędzie przesunięcie i manipulujemy nim w górę i w dół, by osiągnąć zadowalający efekt. Po wszystkim wybieramy warstwa, spłaszcz obrazek.